No cześć, dzisiaj pokażę wam Tokio, jakiego jeszcze nie znacie. No i będzie to prawdopodobnie pierwszy taki vlog z Japonii. Jednym z ważniejszych elementów krajobrazu w Japonii są oczywiście automaty, w których można kupić przede wszystkim napoje, czasami papierosy, no nawet jedzenie. Najfajniejsze są takie, które jeszcze pokazują pogodę i wiadomości. No i zazwyczaj co 100 metrów jest jakiś automat, można zawsze coś tam sobie kupić. A tu pójdziemy na ramen. Jedną z ciekawszych rzeczy, jeżeli chodzi o Japonię, jest to, że Japończycy tak naprawdę nie umieją mówić po angielsku. W vlogach Gonciarza za bardzo tego nie było, chyba prawie nigdy nie powiedział o tym. No to jest niestety trochę przykra prawda. Ciężko jest dogadać się w Japonii po angielsku. Jeżeli chodzi o zamawianie jedzenia w restauracji, to wystarczy pokazać palcem. A jeżeli chodzi o poruszanie się po mieście, no to Google Maps plus GPS generalnie wystarczy. No i do tego jeszcze oczywiście na każdej stacji metra jest dość dobre oznakowanie, a przynajmniej w Tokio. Problem zaczyna się, gdy chcemy coś załatwić, na przykład coś załatwić na poczcie albo w banku. Tutaj raczej polecam pojechanie do jakiegoś większego działu, bo większa szansa, że znajdziemy kogoś tam, kto mówi po angielsku. Ostatnio jak załatwiałem trochę spraw w banku, to używałem na telefonie Google Tłumacza i pani z banku mówiła po japońsku. Google Tłumacz pokazywał mi to, co znaczy po angielsku, potem ja mówiłem po angielsku i ona widziała, co to znaczy po japońsku. No i w ten sposób próbowaliśmy się skomunikować, ale... Wow, to było dobre. Tam paragon na jakąś książeczkę. O, książka ze zniżkami. Fajnie. Kombini to takie popularne japońskie supermarkety, dość małe, które są rozsiane praktycznie wszędzie. Taki odpowiednik naszej Żabki czy Fresha. Jest kilka najbardziej popularnych sieciówek, to Lawson, 7-Eleven, Family Mart, no jest ich sporo.
No i one są rozsiane praktycznie na każdym rogu, co kilkaset metrów można znaleźć, natrafić na właśnie na kombini. A co można w nich kupić? No przede wszystkim napoje, jedzenie, przekąski, chipsy, ciastka, słodycze, wszystko. Kanapki ryżowe, bento, czyli takie japońskie jakby zestawy lunchowe, bardzo popularne. No i w większości kombini jest jeszcze bankomat, więc można z niego korzystać. I co ważne, te bankomaty w takich sieciówkach 7-Eleven czy Lawson zazwyczaj akceptują europejskie karty kredytowe, więc czy mamy z kartą Visa czy Mastercard, można tam zapłacić, bo w Japonii jest ten problem. W Japonii praktycznie nie używa się kart, a szczególnie płatności zbliżeniowych, praktycznie coś takiego nie istnieje. Głównym środkiem płatniczym jest gotówka, więc najlepiej mieć przy sobie tylko gotówkę, a jeżeli trzeba wypłacić, to najlepiej właśnie w takich sklepach znaleźć bankomat. Dodatkowo często jest też tam ksero, dużo zupek chińskich, świeża kawa, no i prasa. Oprócz wspomnianych kombini, w Japonii popularne są też sklepy 100 jenów, czyli odpowiedniki naszych sklepów wszystko po 4 zł, gdzie oczywiście wszystkie produkty mają tą samą cenę. A w Japonii to jest 100 jenów, czyli takie 3,50, czyli prawie 4 zł, bo jeszcze podatek trzeba doliczyć. No i co w nich można znaleźć? No to mniej więcej to samo co w naszych sklepach, czyli artykuły jakieś do mieszkania, artykuły biurowe, jest też jedzenie, ryż, <laughs> na przykład mam dużo ryżu. Kupiłem sobie właśnie kilka paczek. No jest przede wszystkim trochę słodyczy, są zupki chińskie, no to najważniejsze rzeczy, mi się <laughs> wydaje, do przetrwania. No i można kupić też sporo maseczek. Zarąbiste talerzyki. Kubeczek z pandą.
Is falling down. This precious sound.